Wszystkie jednostki, zbierzcie się szybko. Przygotujcie się do ochrony tłumu. Właśnie wspomniałem o bezpieczeństwie, a teraz nagle coś poszło nie tak.
I just mentioned security, and now all of a sudden something's gone wrong.
Przepraszam, muszę sprawdzić tę sytuację.
Excuse me, I need to go check out the situation.
Chrońcie cywilów. Ja się z nim rozprawię. Niedobrze. Dzięki za pomoc?
Thanks for the help?
Przepraszam, nie mam czasu na pogawędki. Czy mogłabyś mi oddać moje...